Było co najmniej dziwne.
Odsłonięciu, a dokładnie w takim przepięknym odsłonięciu symbolicznym rzeźb ryb, które w różnym momencie i w różnym anturażu albo były za, albo stały na tym samym miejscu co fontanna Potop. Mamy autora renowacji tych rzeźb. Mamy mnóstwo znakomitości między nami. O tym dalej pan dziekan. Także, drodzy Państwo, przekazuję głos. Mam nadzieję, że donośny panu doktorowi habilitowanemu Robertowi Fajntanowskiemu, dziekanowi Wydziału Sztuk Projektowych.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że tak liczne grono, tak dostojne grono nas odwiedziło tutaj. Witam przede wszystkim całe grono naszej Politechniki z dziekanami, z panią prorektor Małgorzatą Gotowską, z panem profesorem Różańskim i przede wszystkim z jego magnificencją, rektorem, panem profesorem Markiem Adamskim. Bardzo nam jest miło, że zaszczyciliście Państwo tutaj ten nasz piknik.
Za całą katedrę wzornictwa.
Dwa. Piotr, to ty O, jest dwa. To Kasia, jeszcze jeden dla ciebie.
Jeszcze jeden!